Było przycięcie wstęgi, jest nowe rondo i most na rzece Trojanówce w Gruszczycach w gminie Błaszki. Oprócz budowy tych obiektów przebudowano drogę powiatową Gruszczyce-Jasionna i poszerzono ją do szerokości 7 metrów. Umocniono też skarpy i dno rzeki, wybudowano nowy chodnik, odcinek kanalizacji deszczowej i oświetlenie uliczne. W piątek na nowej drodze w obecności członków zarządu powiatu sieradzkiego, władz gminy Błaszki, radnych gminnych i powiatowych, inwestorów i mieszkańców Gruszczyc oficjalnie oddano drogę do użytku. Uroczystość poprowadził dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg w Sieradzu Robert Piątek, który koordynował realizację prac.
Chyba wszyscy, więc pozwolę sobie rozpocząć uroczystość. Szanowni Państwo, stoimy obok, a w zasadzie na chyba największej inwestycji, nie chyba, na pewno największej inwestycji powiatu i myślę, że my możemy się naprawdę szczycić tą inwestycją.
Jak patrzymy na ten odcinek od samego Wróblewa do praktycznie gminy Błaszki, to ten odcinek tego kawałka, który teraz tutaj oddajemy, był jednak nam wszystkim bardzo potrzebny, bo to już jest zwieńczenie i połączenie drogą powiatową dwóch gmin. Z jednej strony, jeżeli popatrzymy jeszcze jakiś czas do tyłu, mówię kilka miesięcy, jak wyglądało tutaj to skrzyżowanie, gdzie było dosyć niebezpieczne, gdzie ten staw, gdzie te skarpy, wielu radnych oczywiście opanowało to, że te skarpy się zarywają, że ta droga jest podmywana. Wyglądało to tak, jak wyglądało. Natomiast dzisiaj to wygląda naprawdę europejsko. Nie mamy się czego wstydzić, jesteśmy dumni. Patrząc na inwestycje na terenie powiatu sieradzkiego. Wiadomo, że tych inwestycji chcielibyśmy mieć jak najwięcej, ale myślę, że tutaj na terenie gminy Błaszki, bo tutaj dzisiaj oddajemy to rondo z kawałkiem drogi łączące te drogi powiatowe. Za chwilę będziemy też oddawać drogę w Maciszewicach. Naprawdę środki, które tutaj udało nam się przeznaczyć i zdobyć na teren gminy Błaszki, są znaczące.
Stoimy w miejscu bardzo newralgicznym, ważnym i chciałem w imieniu społeczności Gruszczyc, ale i całej gminy Błaszki podziękować za to, że udało się zrobić coś, co dla wielu, jak rozmawialiśmy, było rzeczą niewyobrażalną do wykonania. Ale jak widzimy, są rzeczy, jak się zamarzy i chce, to można to zrealizować. Ale chcę też Państwu powiedzieć, bo też było wielu niedowiarków, po co, na co są ważniejsze inwestycje. Ale z chwilą, kiedy zamknięto ten most i 9 miesięcy była realizacja tej inwestycji, zaczęli nagle narzekać mieszkańcy Łubnej, Cieni, później Sarn, Żelisławia, Błaszek, bo im nagle zwiększył się ruch. Tak tutaj jest zgenerowana siła natężenia. Zresztą jak tutaj nawet stoimy w tej chwili, widzicie Państwo, że cały czas odbywa się ruch. Proszę zwrócić uwagę, że to nie jest nie tylko rondo, bo to jest skrzyżowanie przy przedszkolu, jesteśmy przy ważnych tutaj, w ważnym miejscu, natomiast to też jest most, który wymagał Praktycznie budowę od podstaw, a zaraz za tym mostem jest staw, gdzie obserwowaliśmy rok rocznie woda zabierała skarpę i praktycznie chodnik też zaczynał już uciekać do stawu, więc to konieczność była, można powiedzieć, oczywista. 10. rok opracowej dokumentacji, 11. rok, byliśmy gotowi do inwestycji. Wiadomo, że trudne czasy, ale ja się cieszę bardzo, że dzisiaj jest finał.
Inwestycja niegminna budziła wiele kontrowersji, ale wypracowaliśmy wspólnie konsensus, który doprowadził do tego potrzebnego dzieła.
Bardzo cieszę się, że ta inwestycja powstała tutaj, w naszej gminie, w naszym regionie. Jest to inwestycja największa, nie tylko w naszej gminie, ale również na terenie powiatu sieradzkiego.
Kontrakt na pewno nie był łatwy, był bardzo trudny i tu chcę podkreślić, że dzięki tak dobremu zamawiającemu, który rozumiał tutaj problemy, jakie są na budowie, również nadzorowi, także wszystkim razem mogę powiedzieć, że problemów było bardzo dużo, ale nie generowaliśmy nowych, tylko rozwiązywaliśmy wspólnie te wszystkie, które były.
Dokumentacja na przebudowę drogi opracowano już w 2010 roku, jednak do prac przystąpiono w roku ubiegłym. Całkowita wartość inwestycji wynosiła ponad 16,5 miliona złotych, z czego dotacja z budżetu państwa wynosiła ponad 6,5 miliona, gmina Błaszki wsparła inwestycję kwotą 2,5 miliona, 2 miliony złotych przekazała z kolei lokalna firma.